Wybrałem się do kościoła Świętej Anny. Trzeba iść Via Dolorosą pod bramę Lwią. Coś niesamowitego, że oni tu tą Via Dolorosą puszczają samochody. Piękny, stary kościół wybudowany przez krzyżowców, który w tej chwili można zwiedzać. Jest to miejsce, gdzie narodziła się Matka Boża. To był dom Joachima i Anny. Stał on dosłownie przy murach świątyni. Kościołem opiekują się francuscy zakonnicy ojcowie biali. To jeden z obiektów, na które trzeba kupić bilet. To dziedziniec.
Kiedy Saladyn podbił krzyżowców w XII wieku, przekształcił to miejsce na meczet. Ta tablica o tym głosi. Kościół ma niesamowitą akustykę dla koncertów. Romański styl. Pod ołtarzem głównym znajduje się grota, gdzie się narodziła Matka Boża. To drugie takie ważne miejsce to sadzawka Betsaida. Wstań, weź swoje łoże i chodź. To słowa Pana Jezusa z Ewangelii Świętego Jana. Było to w szabat. Na to się bardzo oburzyli Izraelici. Z V wieku istniał tu kościół nazywany kościołem paralityka. Były tu dwie wielkie cysterny na wodę, jeszcze z czasów kilka wieków przed Chrystusem.
Właściwości wody ponoć były lecznicze i w czasie rzymskim, kiedy tutaj panowali Rzymianie, mieli swoją świątynię pogańską Eskulapa. Te właśnie budowle są po nich. Tu jest chyba zejście do tej sadzawki Betsaida. Pozostałość, tylko fragment po tych wielkich cysternach. Za czasów Pana Jezusa nazywano to sadzawką owczą. Tutaj gromadzono owce przed ubojem na ołtarz w świątyni. Przerwałem trochę zwiedzanie tego kościoła, bo do groty można wejść, ale nie ma światła, więc poszedłem pytać się, kto mi to włączy. Teraz idę, może już tam ten ksiądz jest, który mi zapali światło do groty Narodzenia Matki Bożej. To jest to miejsce. Być może to jest ten ołtarzyk, bo tam wszyscy turyści wchodzą, pielgrzymi, a tutaj jest to pomieszczenie wydzielone i zamknięte. Ja akurat udało mi się wejść.
Joachim i Anna pochodzili z Seforis koło Nazaretu. Na Ziemię Świętą to trzeba mieć sporo czasu. Idę teraz do kościoła Paternoster, pod górę, na Górę Oliwną, prawie na sam szczyt. Z powrotem na Via Dolorosę i w lewo, przez Bramę Lwią. Tak tu wygląda, nie ma tu spokoju. Nie wiem, dlaczego oni w ogóle na tej ważnej tu drodze nie wstrzymają ruchu. To jest coś nieprawdopodobnego. Teraz 20 minut wspinaczki. Nie jest lekko, bo jest strasznie gorąco. Przynajmniej w cieniu 32-33 stopnie. Kościół zamykają o 16, więc zostanie mi tylko godzina. Z prawej strony za murem całe zbocze zajęte przez dziesiątki tysięcy kamiennych grobów żydowskich. Dzisiaj jest mgiełka w powietrzu. Prawdopodobnie będzie zmiana pogody. Mijam Dominus Flevit, kościółek. Z tego miejsca Pan Jezus płakał nad Jerozolimą. W miejscu upamiętniającym łzy Chrystusa stoi kościół wybudowany w 1955 roku. W kształcie łzy. Z bliska to tak nie widać, z daleka to robi większe wrażenie. Jeszcze 100 metrów w górę i będę na miejscu.
W Nowym Testamencie jest dużo informacji o Górze Oliwnej, a w Starym zaledwie kilka. Jedną z takich jest to, jak Dawid uciekał przed synem Absalomem. Gdzieś tu na tej górze się chował. Zaledwie 100 metrów od kościoła Paternoster, tam gdzie widać ten minaret, jest rotunda muzułmańska, gdzie Pan Jezus wstąpił z tego miejsca do nieba. Teraz znowu trzeba wyciągać kasę. Tak z dziedzińca. Jest to piękny obiekt. To miejsce święte odkryto dość późno. Już wszystkie inne miejsca związane z Chrystusem były znane, a to dopiero wtedy, kiedy odnaleziono tabliczkę z Ojcze Nasz. Pierwszy kościół ponoć stał tu już w IV wieku, w okolicach groty, w której spotykał się Pan Jezus i nauczył apostołów modlitwy Ojcze Nasz. Persowie oczywiście, jak wszystkie inne święte miejsca, w 614 zmietli ten kościół. I nie mam czasu liczyć, ile tych tablic z Ojcze Nasz jest na ścianach świątyni i na murach wewnętrznych, ale nasza jest w dobrym miejscu, tuż przy wejściu. I tu, w przedsionku, tu już chyba więcej nie ma miejsc, żeby taką dużą tablicę postawić. Są też już mniejsze, bo miejsca pewnie nie ma. Bengali, Zulu.
To nie wszystko, bo jeszcze są takie krużganki tu, boczne kaplice. W sklepiku obok ekspozycja dewocjonaliów, różańce. Też solidne tu są, nie są oszukane, nie są chińskie. W wielu miejscach to chińszczyzna, a tu są z drzewa oliwnego, to widać. W tej grocie spotykali się apostołowie po wstąpieniu Pana Jezusa do nieba. Tu powstał skład apostolski. Wierzę w Boga Ojca Wszechmogącego.
Obiektem opiekują się karmelitanki bose. Jest widać zadbane to wszystko tu na zapleczu. Ogród oliwny. Na świecie jest 6000 języków, z tego chyba 3000 pisanych, więc jeszcze tutaj musi być dużo miejsca. Panuje tu taki spokój. W innych miejscach jest rozgardiasz, a tu taki spokój. Chyba to dzięki siostrom. Tam, gdzie one są, zawsze jest jakoś spokojniej. Wiele miejsc w Jerozolimie wygląda zaniedbane. Tutaj akurat wiadomo, co jest, ale są takie miejsca, gdzie porasta trawa, chaszcze i okazuje się, że to są jakieś bardzo stare cmentarze, nawet po Jebuzytach. Dlatego też nic się nie buduje w tych miejscach. Jeszcze na krótko zajdę do kościółka Dominus Flevit, tego w kształcie łzy. Kopuła na skale, a za nią w głębi Bazylika Grobu Świętego. Wszystkie słowa, które Pan Jezus wypowiedział, się spełniły. W 70 roku wojska rzymskie pod wodzą Tytusa zrównały z ziemią Jerozolimę. Nie ostał ani kamień na kamieniu, tak jak Pan Jezus przepowiedział.
Rzeźba przedstawia zburzenie Jerozolimy przez wojska Tytusa. Właśnie ta Góra Oliwna stała się miejscem obozowania wojsk. Jezus płacze nad losami Jerozolimy. Ucieczka z miasta chrześcijan. 800 lat są Franciszkanie na Ziemi Świętej. Począwszy od przybycia tu świętego Franciszka. Na terenie kościółka Dominus Flevit archeolodzy odkryli pochówki z okresu Jebuzytów. 1000 lat wcześniej, niżeli tu przybył Dawid i zajął miasto. Kananejskie pochówki. Na dzisiaj dość wrażeń. Teraz w dół, do hostelu.